Dzień dobry, Marzena Troć, witam na antenie Radia Nadzieja. Moim i Państwa gościem jest dziś Kamil Kamiński. Witam Cię, Kamilu, serdecznie.
Dzień dobry.
Kamil Kamiński, łomżanin, obecnie członek zarządu Fundacji Ocalenie, zajmującej się, no właśnie Kamilu, czym zajmuje się Fundacja Ocalenie?
Znaczy przede wszystkim zajmujemy się pomocą uchodźcom, a szerzej cudzoziemcom. W Łomży to wygląda tak, że przeważnie to są uchodźcy z Kaukazu, czyli Gruzja, Inguszetia, Dagestan i Czeczenia.
Ilu uchodźców jest w Łomży i w okolicach?
W samej Łomży z naszych, z naszych danych jest czterdzieści siedem rodzin, czyli to jest około dwustu, dwustu uchodźców na samym terenie miasta Łomża. No i w pobliżu Czerwonego Boru też, też znajduje się ośrodek, o, ośrodek dla cudzoziemców i tam też około stu do stu pięćdziesięciu osób się znajduje.
Czym dokładnie się zajmujecie? Ile osób jest zaangażowanych w pracę fundacji?
Zajmujemy się, tak jak powiedziałem, pomocą przede wszystkim dla cudzoziemców i uchodźców. Tyl, tylko to prowadzimy dwa, dwa punkty, jeden w Warszawie i jeden w Łomży.
Na czym ta pomoc dokładnie polega?
I na terenie Warszawy ta pomoc jest szersza z tego względu, że na terenie Warszawy też przebywają cudzoziemcy na przykład z krajów arabskich. Też zajmujemy się osobami, które właśnie przybywają z Iraku, z Algierii, z Egiptu, czyli z tych krajów, które w tej chwili prowa- prowadzą jakieś takie działania, może niekoniecznie wojenne, tak, ale na przykład walczą o swoje prawa, o demokrację, o, o to, żeby, żeby stanowić o swoim losie, ponieważ są tam prześladowania, te osoby trafiają też do Polski, głównie te osoby trafiają, trafiają do, do Włoch, tak, czy do Grecji, ale też zdarzają się pojedyncze osoby, które, które wybierają Polskę, czy też z jakiegoś powodu znajdują się w Polsce.
Ilu uchodźców jest w Polsce ogólnie? Orientujesz się?
Ciężko powiedzieć, ponieważ ta liczba, ta liczba jest cały czas zmienna, tak? Te, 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 te liczby się zmieniają, ale jeżeli chodzi o, o samych uchodźców, nie, nie mówimy tutaj o cudzoziemcach, o osobach, które nielegalnie przebywają na terenie, na terenie Polski, to ta liczba się zmniejsza. Od, od kilku lat obserwujemy spadek przyznawania, przyznawania statusów uchodźcy.
A czym to jest spowodowane, ta zmniejszająca się liczba uchodźców?
Na pewno, znaczy główne, głównie wynika to z tego, że, że O N Z uznał, że na terenie Czeczenii nie, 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 nie ma działań wojennych, tak? To nie jest, to nie jest do końca prawda, ponieważ mimo tego, że nie trwa, nie, nie trwają regularne walki, tak? Czołgi nie jeżdżą po Groznym, jednak trwają prześladowania osób, które nie zgadzają się na, na rząd marionetkowy.
czyli Ramzana Kadyrowa, który jest Czeczenem, tak, ale kolaboruje z Federacją Rosyjską, z Rosjanami i przez wielu Czeczenów jest nieuznawany, tak, to jest rząd kolaboracyjny i te osoby, które w jakikolwiek sposób się przeciwstawiają, nie chodzi tutaj nawet o, o, o walkę, tak, nie, nie chodzi o to, że te osoby w jakiś sposób zagrażają fizycznie, tak, tej władzy, ale przez samą krytykę są narażone na różnego rodzaju prześladowanie, od wyrzucenia z pracy poprzez porwania, tortury czy, czy też zabójstwa. I te osoby pojawiają, pojawiają się, pojawiają się w Polsce. Jednak, jednak ten liczba, liczba przyznawanych statusów uchodźcy jest, zawsze była mała. W tej chwili, w tej chwili jest jeszcze mniejsza i też wszelkie formy legalizacji pobytu w Polsce też, też są mniejsze. I stąd wynika też między innymi, tak, ponieważ też dużo osób próbuje jednak ułożyć sobie życie w Czeczenii, więc tych osób jest na pewno mniej niż wtedy, kiedy są bezpośrednio działania wojenne, kiedy na przykład miasta są bombardowane, wtedy ludzie dużym, duż, dużo grupą uciekają. Ostatnia taka duża grupa była przed wejściem Polski do Schengen. W czasie wojny Rosji z Gruzją bardzo dużo Gruzinów przebywało na terenie, na terenie Polski. Jednak z tej grupy dwóch czy trzech tysięcy osób legalizację pobytu dostało chyba trzy czy cztery osoby, więc to są małe, małe liczby.
W ostatnim czasie Senat bez poprawek przyjął zmiany w ustawie o zalegalizowaniu pobytu niektórych cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Na czym te zmiany dokładnie polegają?
Znaczy to jest, to jest ta tak zwana abolicja, którą, którą przyjęliśmy z dużym, z dużym zadowoleniem i która od pierwszego stycznia wchodzi, wchodzi w życie. Osoby, które nielegalnie przebywają w tej chwili na terytorium, na terytorium Polski, będą mogły zalegalizować swój pobyt na okres, na okres półroczny i też w porównaniu z tym, co te osoby w tej chwili, tak, jeżeli w tej chwili, jeżeli ktoś przebywa nielegalnie, to praca to oczywiście tylko nielegalna, tak, zwiąże się to z wieloma, z wieloma trudnościami, tak, i to w dużym stopniu nie dotyczy cudzoziemców, którzy starają się o status uchodźcy, ale duża grupa czy z Ukrainy osób, czy z Białorusi.
To dużo, mało twoim zdaniem?
Tutaj myślę, że to będzie ta grupa, która najwięcej, najwięcej skorzysta z, z tej możliwości legalizacji pobytu i to jest to tyle cenne, że mieliśmy dużo takich przykładów nawet medialnych, tak, kiedy osoby przebywały po dziesięć piętnaście lat na terenie Polski, dzieci chodziły do polskich szkół, uczyły się niekiedy na uniwersytetach i nagle przychodzi deportacja, tak, ponieważ so, okazuje się, że że nie, nie zalegalizowali swojego pobytu i właśnie dla takich osób to będzie, to będzie jakieś, jakieś wyjście z sytuacji. Plus myślę, że to jest korzystne też dla państwa, ponieważ jeżeli te osoby przebywają na terytorium Polski i przebywają, przebywają nielegalnie, to nie płacą podatków, tak? Ponieważ y, pracują też nielegalnie, tak? Więc jeżeli będzie to zalegalizowane, to osoby będą też płacić podatki, więc to jest y, też zyskiem dla państwa.
Powiedz, prowadzenie fundacji nie należy chyba do najłatwiejszych rzeczy.
Znaczy tak, to jest tak, że każde nasze działania muszą zostać sfinansowane. W tej chwili to głównie pochodzą środki z Unii Europejskiej, z programów, programów unijnych.
Macie problem z pozyskaniem środków?
Znaczy no tak, tak jak, tak jak każda fundacja, każda organizacja, są ogłaszane konkursy, piszemy projekt, jeżeli projekt się spodoba, dostajemy dofinansowanie i to jest o, ty, o, ty, o tyle ważne też, że fundacje przy projektach unijnych i też stowarzyszenia, organizacje pozarządowe nigdy nie dostają całości kwoty. Zawsze jest ten wkład własny piętnasto do dwudziestoprocentowy w zależności od, od projektu, który fundacja musi sama, znajdując sponsora, czy też z jednego procentu znaleźć, znaleźć środki na, na działania, ale też są, fund, są fundacje, które nas wspierają, tak jak Fundacja Batorego, która też dwa razy w roku ogłasza konkursy grantowe i dzięki temu właśnie mógł się odbyć Dzień Uchodźcy w Łomży w czerwcu, czy też wcześniej wystawa w połowie drogi przedstawiająca uchodźców mieszkających w Łomży.
Ile osób jest zaangażowanych w przygotowanie Dnia Uchodźcy?
Tak, znaczy w, ty, w tym roku, w tym roku po raz pierwszy jest, ale liczymy na to, że, że uda, że uda, uda nam się też w, w kolejnym, w kolejnym, w kolejnych latach ten Dzień Uchodźcy organizować, widząc jak, jak to spodobało się, tak, mieszkańcom, mieszkańcom Łomży. Myślę, że, że na pewno będziemy starać się, żeby w przyszłym roku w czerwcu po raz, po raz kolejny był, był Dzień Uchodźcy. Same zaangażowanie jest bardzo, bardzo duże, tak, ponieważ oprócz, oprócz pracowników, którzy, którzy pracują w Łomży w tej chwili, to pomagają wolontariusze, bez których byśmy, byśmy na pewno nie poradzili sobie. Jest to piętnaścioro młodych, młodych osób z Łomży.
W jakim wieku są te osoby?
Są to głównie licealiści, ale też w tej chwili na przykład pomaga nam nauczycielka, która uczy angielskiego i w wakacje pomaga też właśnie dla, dla dzieci, właśnie ucząc, ucząc angielskiego raz w tygodniu, ponieważ w tej chwili też dla nas to jest bardzo fajne i bardzo się z tego cieszymy, że ci młodzi ludzie, nasi wolontariusze, poświęcają swój czas w wakacje, organizując zajęcia świetlicowe dla, dla dzieci. Jest to kilka godzin, godzin dziennie i dla nas to jest bardzo budujące, tak, że młodzi ludzie chcą pomagać bezinteresownie, pomagać uchodźcom, tak, którzy, którzy znaleźli się znaleźli się w naszym, w naszym mieście.
W tym momencie realizowany jest również projekt ku integracji. Do kiedy on będzie realizowany?
Tak, ku integracji realizujemy do, do października. To jest projekt, to jest projekt długi, ponieważ dwu, dwuipółletni, prawie, prawie trzyletni, trzyletni projekt. To jest, w tym projekcie uczyliśmy uchodźców języka polskiego, były intensywne kursy języka, języka polskiego, był zespół, jest jeszcze zespół, zespół Kaukaz, czyli, czyli narodowe tańce, tańce czeczeńskie, które pokazywaliśmy i w Łomży, ale też na przykład przed walką Mameda Chalidowa, Chalidowa, bardzo, no bardzo to było, było dla nas wa- ważne wydarzenie, tak? Parę, parę milionów osób oglądało, oglądało występy dzieciaków, które przebywały, przebywały w tamtej chwili w Łomży w telewizji. Oprócz tego warsztaty. To jest, i to jest ważne, że mm, nasze działania nie skupiają się na tym, żeby uczyć w jakiś sposób stronę polską, jak przyjmować uchodźców. To, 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 to nie na tym polega. Działamy z, z jakby dwu, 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 z dwóch stron, tak? Czyli z jednej strony pokazujemy polskiej stronie, dlaczego uchodźcy przyjechali do Polski, dlaczego akurat są w Łomży, jakie są różnice kulturowe, czym się, czym się różni islam od chrześcijaństwa i też pokazanie, że islam wcale nie jest taki straszny, jak próbują go pokazać niektóre media, często kojarzony tylko z terroryzmem, tak? Chcemy pokazać, że to są normalni ludzie, którzy mają takie same problemy jak my, a czasami nawet większe, a z drugiej strony też y, uczymy uchodźców, tak? Ponieważ oni znaleźli się w Polsce, muszą się przede wszystkim nauczyć, jeżeli chcą zostać tutaj, y, i muszą się nauczyć polskiego i muszą się nauczyć y, podstaw naszej kultury, tak? I tak, bo znaczy i, i, i język o tyle, o tyle jest prościej, że, że większość, większość uchodźców to są uchodźcy z Czeczenii albo Gruzji i y, znają język rosyjski, więc jakieś drobne, tak, drobne, drobne podobieństwa, podobieństwa są.
Mają trudności z nauczeniem się tego języka. Ale to są podobne.
Na przykład dla mnie język, język czeczeński, mimo tego, że już pracuję sześć lat z, z tą grupą, tak, z Czeczenami, jest bardzo ciężki. To jest język gardłowy, zupełnie niepodobny do, do języka polskiego, czy rosyjskiego, czy nawet angielskiego, więc jest trudny, trudny do nauczenia, ale też uchodźcy są bardzo ciekawi naszej kultury i dla nas niektóre rzeczy przyjmujemy, że no zawsze, zawsze były, zawsze e, dla nas coś naturalnego, tak? Tak jak, tak jak powietrze, którym oddychamy, ale na przykład jedna z uchodźczyń spytała w Boże Narodzenia, kto leży w tym żłóbku, tak? Dlaczego? I, i dla nich to są normal, normalne pytania. Oni nie wiedzą, tak? Boże Narodzenie dla nich jest, może gdzieś w telewizji widzieli, tak? Ale nie obchodzi się Bo- Bożego Narodzenia, a z, z kolei my możemy poznać Ich kulturę, czy też islam. W tej chwili trwa Ramadan, post trzydziestego, trzydziestego sierpnia się kończy. Też to jest właśnie ciekawe, ciekawe doświadczenie, poznanie, poznanie właśnie obyczajów innych osób i też wytłumaczenie dla osób na przykład mieszkających w Łomży, że, że ta osoba na przykład teraz nie je albo nie pije aż do zmierzchu, może się wydawać dziwne, tak? Jeżeli ktoś nie, nie zostanie wytłumaczone, że ona dlatego nie je i nie pije, ponieważ pości, tak? I u nas też no, różnie przestrzegane, ale są posty też, tak? Może nie tak rygorystyczne jak tutaj w, w, w Ramadanie, kiedy od wschodu słońca do zachodu nie można, nie można nawet pić, tak? Ale wytłumaczenie już, już zmniejsza ten dystans, a, a wiemy też, że mm, najbardziej tego, czego boją się, boją się Łomżyniacy, to jest, to jest mm, taki lęk przed właśnie innym, przed tym, jak to powiedziała jedna pani w czasie, w czasie wywiadu, Polka, że ja nie wiem, co temu uchodźcy siedzi w głowie, tak?
Jeszcze zapytam Cię, Kamilu, o plany fundacji w najbliższym czasie.
Znaczy myślimy, żeby dalej kontynuować, kontynuować te działania, które, które podjęliśmy i ponieważ wiemy, że bardzo sprawdzają się też działania takie jak Dzień Uchodźcy, tak, czy też wystawa, właśnie będziemy starali się też działać, działać kulturalnie, tak, pokazywać właśnie uchodźców, czy też cudzoziemców przez pryzmat właśnie kultury i to jest, to jest na przyszły rok, myślę, że kilka, kilka wydarzeń właśnie kulturalnych przygotujemy w Łomży.
Dziękuję Ci za przybycie do studia. Moim i Państwa gościem był Kamil Kamiński z Fundacji Ocalenie. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.